Cześć mordeczki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Szlakiem Czerwonej Cegły. Tym razem odcinek numer dwa, długo wyczekiwany, długo zapowiadany, wreszcie jest. Zapraszam. Miejsca, a właściwie kilka ulic, które chcę Wam pokazać i budynki przy nim znajdujące się, znajdują się około pięciu do siedmiu minut na piechotę od poprzedniej lokalizacji z ostatniego odcinka. Jeśli nie oglądałeś, zachęcam. E, także naprawdę odległości nie są zbyt duże, a mój wybór e, na dzisiejsze, na dzisiejszy odcinek nie jest oczywiście przypadkowy. Skrzyżowanie tych kilku ulic, czyli Edmund Street, Church Street i New Hall Street, tak mi się wydaje, że to są te, że wszystkie wymieniłam. No to to jest takie miejsce właśnie bardzo charakterystyczne dla Birmingham. Moim zdaniem przepiękne. Jest to połączenie, typowe połączenie właśnie przeszłości z teraźniejszością, więc szklane domy stoją w sąsiedztwie zbudowanych z czerwonych cegieł zabytków. Osobiście uważam to za naprawdę fajny smaczek, choć podejrzewam, że niewielu się to może spodobać. Mi to sąsiedztwo odpowiada. Natomiast zachęcam Was do obejrzenia całego odcinka i wyrobienia sobie opinii na ten temat. Z przyjemnością Wam te y, miejsca pokażę. Od razu zapowiadam, będzie głośno, bo jesteśmy w samym sercu. Jeżdżą samochody, chodzą ludzie, także nie przejmujcie się hałasem, mam nadzieję, że mnie trochę słychać. I pierwszy na tapetę idzie budynek przy ulicy New Hall, numer dziewiętnaście, jakby ktoś się nie zorientował. Budynek ten jest przepiękny, zresztą jak wszystkie w mojej kolekcji. Ten został zbudowany bardzo, bardzo dawno temu. Był to rok, nie widać tego na górze, jest w cegle odbity, odbita data. Jest to rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty i pierwotnie była to siedziba mm, centrali telefonicznej firmy Bell and Edison e, Telephone. Mówiłam, że będzie głośno. Bell, wiecie, Bell telefon, Edison między innymi żarówka, więc tutaj była mm, siedziba właśnie ówcześnie tej firmy. Natomiast teraz są to e, miejsca biur- przeznaczone na biurowiec. Piękna brama, do tej pory zachowany w bardzo dobrym stanie. E, Moim zdaniem przepiękny. Zobaczcie sami. Zobaczyliście właśnie przed chwilą szkołę artystyczną. Korzystając z okazji, że nic nie jedzie, albo przynajmniej mniejsza ilość, chciałabym Wam opowiedzieć o y, kilku postaciach związanych właśnie między innymi z tym budynkiem. Szkoła była zaprojektowana przez Johna Henry'ego Chamberlaina, a wspominam o jego postaci dlatego, że to był jeden z najlepszych architektów w, właśnie w tym okresie wiktoriańskim i zaprojektował bardzo, bardzo wiele budynków w centrum miasta. Natomiast szkoła artystyczna była jednym z jego ostatnich dzieł i właściwie wybudowano ją już po jego śmierci. Jego postać jest także ważna dlatego, że Chamberlainów było dwóch. Nie byli oni ze sobą ani spowinowaceni, ani spokrewnieni, jedynie y, odpowiednie miejsce, odpowiedni czas, a później odpowiednie wspólne cele y, połączyły tych dwóch bohaterów, można powiedzieć, tego miasta. Okazało się, że drugim Chamberlainem był Joseph Chamberlain i on był majorem, Lord Mayor. To taki wysoko postawiony polityk, wydaje mi się, no nie umiem tego za bardzo... Cześć. Pełnił swoją funkcję tylko przez trzy lata, ale w taki sposób odcisnął piętno na całym mieście i właśnie także na rozwoju tego miasta, że stawiono mu pomniki. I o ironio, jednym z pomników właśnie dla Josepha Chamberlaina jest pomnik, którego teraz wam niestety nie pokażę, bo jest zakryty, jest, jest na placu budowy. Natomiast został on zaprojektowany właśnie przez Johnny'ego Henry'ego Chamberlaina i tu już w ogóle pff, o co chodzi. Ale właściwie chyba właśnie od tego pomnika zaczęłam, e, zaczęłam e, dociekać, e, o, O co chodzi w ogóle, nie? Więc to były takie dwie postacie i e, no i ten major Joseph, on był taki wizjonerski, zajął się finansami publicznymi, zaczął e, bardzo rozsądnie inwestować w miasto. Zrewolucjonował również system gazowniczy, ogrzewanie, które było o wiele tańsze i coraz więcej ludzi miał do tego po prostu dostęp. Do szanownego grona panów Chamberlainów e, można jeszcze zaprosić do stołu Johna Ruskina. John Ruskin to był e, brytyjski filozof, e, myśliciel, bardzo o, o liberalnych poglądach, a także pisarz, który miał ogromny wpływ na obydwu panów. I już tłumaczę dlaczego. Ruskin uważał, że postęp przemysłowy i technologiczny to jest ogromne zagrożenie nie tylko dla środowiska, ale także i dla społeczeństwa. Generalnie Ruskin ym, obawiał się także tego, że ten pierwiastek duchowy y, zostanie zatracony na rzecz y, pogoni za rozwojem, postępem, pieniądzem. On także uważał, że mieszkańcy miasta zasługują na to, aby mieszkać w budynkach, w warunkach przyjaznych dla nich, a nie tylko funkcjonalnych. I ta myśl właściwie kiełkowała i myślę, że dosyć mocno zakiełkowała, jeśli chodzi o samo centrum miasta. Pierwszy Chamberlain, czyli major miasta, był pod ogromnym wpływem tego myśliciela i on także miał aspiracje do tego, aby zbudować to miasto jako metropolię, dużą, bogatą, pokazującą swój statut, swój status. Natomiast zależało mu także na tym, aby to miasto było w mądry sposób zbudowane, ale także i w pięknym. I tu pojawia się kolejny Chamberlain, czyli wspomniany już architekt. A myślę, że takim trochę dzieckiem, ja tutaj już sobie uzurpuję sama prawo do takiej oceny, myślę, że takim dzieckiem jest ta szkoła artystyczna, która była pierwszą szkołą w Anglii właśnie zbudowaną o kierunku artystycznym. I myślę, że to jest taki wspólny projekt, a tym bardziej jest to ważne, dlatego że tutaj właściwie te y, trzy światy, te trzy poglądy i trzy myśli właśnie się scaliły w jedno. Chybnie zbliżamy się do ostatniego obiektu architektonicznego, który chciałabym Wam przedstawić, ale przy okazji zupełnie zapomniałam o tym miejscu, ale pokażę Wam mm, miejsce, gdzie kilka razy bawiłam się. Nazywa się to Bushwalkers. Okay. I to jest dyskoteka, która po pierwsze jest nieostra, była nieostra, już tu naprawiłam. No i dyskoteka ta... Ała! Jest w budynku, ale na zewnątrz, a to dlatego, że część jest właśnie, pierwsza jakby sala jest w pomieszczeniu, natomiast druga jest już umiejscowiona jakby pomiędzy budynkami, tam z tyłu łączy się jeden budynek z drugim i właśnie w tej przerwie jest kolejna sala taneczna. Bardzo fajnie tam jest. I gra pan na, na saksofonie. Także Fajnie. Byłam tam kilka razy i polecam. No i tak jak powiedziałam, niechybnie zbliżamy się do ostatniego miejsca, punktu naszej wycieczki, e, który chciałam wam bliżej przedstawić oczywiście, bo tych budynków jest tak dużo, że e, nie sposób o nich wszystkich powiedzieć. A tak naprawdę, e, a tak naprawdę e, opowiadam o tych budynkach, które w jakiś sposób mnie zainteresowały. I chociaż już mieszkam tu kilka lat, podobają mi się nadal i uważam je za najładniejsze. No i tuż przede mną, moim oczom, ale jeszcze nie waszym, ukazuje się kolejna perełka architektoniczna, to wiadomo. Jest to szpital okulistyczny i niewiele o tym miejscu mogłabym powiedzieć, poza tym, że sam szpital był kilkukrotnie przenoszony, tak samo jak to miało miejsce w przypadku szpitala, a pokażę wam. O tu. Szpital okulistyczny był kilkukrotnie przenoszony z jednej siedziby do drugiej. Między innymi był on w sąsiedztwie szpitala dziecięcego, o którym mówiłam w poprzednim odcinku. No i tutaj ten budynek został specjalnie zbudowany jakby pod szpital w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim. Obecnie jest tam hotel, Hotel Divan. Szpital już od bardzo dawna swojej funkcji nie pełni, natomiast jest on nadal pięknie zachowany i cieszy oko. A naprzeciwko szpitala okulistycznego jest pewna ciekawa rzecz, która mam wrażenie, że mnie prześladuje. Zobaczcie, co to. Bombka? I tym bombistycznym, bombastycznym akcentem e, chciałam zakończyć dzisiejszy spacer. Bardzo serdecznie dziękuję za fajnie, przynajmniej w moim odczuciu, spędzone kilka minut. E, mam nadzieję, że chociaż troszeczkę poczuliście e, ceglaną aurę miasta Birmingham. Nie jest to ostatni odcinek w serii, natomiast następny odcinek nie będzie o ceglanej tematyce, dlatego że chciałabym zrobić takie przerwy pomiędzy cyklicznymi odcinkami. Będzie on pewnym bonusem, dotyczył będzie on pewnej ciekawostki na mój i nie tylko mój temat. Mam nadzieję, że przypadnie Wam to do gustu, a tymczasem życzę Wam bombastycznego, wiosennego, e, przyjemnego dnia.